Dzień dobry, drogich widzów. Patrzcie, to moja książka Tajemnica kempingu autorstwa Marcina Widmarka i Heleny Wils, która została wydana przez Zakamarki. Ogólnie książka jest bardzo ciekawa. A ogólnie z tego, że tam zostały skradzione klucze. I nie tylko z tego. I tam też odnaleźli się te klucze. Oto całe miasto jakby co. Jeśli by za szybko ja to przewinąłem. To jest koniec miasta, droga. A to osoby. Maja, Lasse, Miranda, Sylwester, Sylwester, Gunnarsson, bracia Bekonowie, Tahita, Muleberg. Na pierwszej stronie jest ogólnie niezbyt ciekawie, ale już w połowie, gdzieś na stronie dwudziestej, od szesnastej do dwudziestej siódmej. Wtedy jest ciekawe. Też jest od trzydziestej do czterdziestej. Też jest ciekawie. I też od pięćdziesiątej pierwszej, na której ja teraz jestem, do aż pięćdziesiątej dziewiątej. Tyle po rozpoczęciu siódmego, siódmego rozdziału. A na samym końcu, w końcu, w końcu znajdą się klucze. I będzie piknik. Patrzcie, <laughs> wesoły piknik. Jakby ktoś by chciał je, je kupić, tę książkę, to, to śmiało, możecie je kupić już teraz. Ale jasne, nie ode mnie. Ja mam tylko jeden egzemplarz. A propos tych książek. Patrzcie, jeszcze mam trzy takie podobne. Tajemnice biblioteki, Tajemnice urodzin. To jest bardzo ciekawe, już przeczytałem ją. I Tajemnice więzienia. Jeszcze ją nawet nie zacząłem czytać. Ponieważ ja wciąż tę książkę czytam. Tajemnice kempingu.
Jeśli ktoś chce te książki, to spoko. Można kupić jakąkolwiek, nie tylko Tajemnicę kempingu. Można jakąkolwiek. Nie stresujcie się. Jest bardzo fajny. Trójki są bardzo fajne. Na przykład w Tajemnicy urodzin został skradziony nie klucze, a diament. Prawdziwy diament. To jest najbardziej ciekawe. W bibliotece zostały skradzione książki. No to bardzo źle. W Tajemnicy więzienia no nic się nie zgubiło, ale został skradzione. Skradziony mikrofon, ale to nie aż taka tragedia, ale został skradziony, halo. Jak możecie się domyślić, o tutaj. O, tutaj jest mikrofon. Oj. Tu diament jest narysowany. Jeszcze raz, jak ktoś, jeśli ktoś nie widział. A tutaj klucze. A tutaj książki. I propos. I to książki mamie kupiła, jakby co. Dobra, koń. Dobra, do zobaczenia w następnym filmiku. Jeśli wam się ten spodobał, to zostawcie łapkę w górę. W górze. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa!